Ilu, ilu. Z tej strony Kozak w Robloxie, ale dzisiaj nie będę grał. Będę czytać. Tak, nie przesłyszeliście się. Będę czytać. Ptasie plotki. Usiadł. Boże. Nie, no. Ptasie plotki. Siadła zięba na dębie, na pewno dziś się przeziębię. Dostanę chrypki, być może głos jeszcze stracę. Broń Boże. A koncert mam zamówiony w najbliższą środę i wrony jęknęły smutnie żołędzie, co powiedzie ziębo, co będzie. Leć do dzięcioła, do buka, ta czytanka nie ma sensu. Niech dzięcioł ciebie opuka. Podniosła lament sikora. Boże, zgubiłem się. Sikora. Możecie chwilę poczekać? Sikora podobna zięba jest chora. Gil z tym poleciał do szpaka. Jest prawa taka a taka. Mówiła właśnie sikora, że zięba jest ciężka choroba. Poleciał szpak do słowika, Ze słów Sikorki wynika, że Zięba już od miesiąca po prostu jest konająca. Słówki wróblowi polecił, by trumnę dla Zięby skręcił. Rzekł wróbel do drozda: Droździe, do trumny przynieś mi gwoździe. Stąd odpowiedziała się wrona, że Zięba na pewno kona. A Zięba nic nie widziała, na dębie sobie siedziała, aż jej doniosły żołędzie, że koncert się nie odbędzie, gdyż Zięba właśnie umarła na ciężką chorobę gardła. No to taka duży filmik, nieduży. Jeśli macie tą książkę, polecam ją znajomym, bo dzisiaj takie. To czytaliście ze mną, z rodzicami. Nie, chyba nie. No to do widzenia.